Jeszcze tego samego dnia dwaj uczniowie Jezusa szli do wioski Emaus, odległej o jedenaście kilometrów od Jerozolimy, i rozmawiali o ostatnich wydarzeniach. Gdy tak żywo dyskutowali, sam Jezus podszedł i przyłączył się do nich. Oni jednak nie rozpoznali Go. O czym rozmawiacie? Zapytał. Wtedy ze smutku przystanęli i jeden z nich, Kleofas, powiedział: Jesteś chyba jedyną osobą w całej Jerozolimie, która nie słyszała o wydarzeniach z ostatnich kilku dni. A o czym nie wiem? Zapytał Jezus. O tym, co się stało z Jezusem z Nazaretu, odrzekli. Był on prorokiem potężnym w czynie i słowie, cieszącym się uznaniem Boga i ludzi. Nasi najwyżsi kapłani i przywódcy religijni wydali go jednak Rzymianom, którzy skazali go na śmierć i ukrzyżowali. A my mieliśmy nadzieję, że to On właśnie jest Mesjaszem, mającym wyzwolić Izrael. Dziś mija już trzeci dzień od tych wydarzeń. Na dodatek kilka kobiet wprawiło nas w osłupienie. Powiedziały, że były o świcie przy grobowcu, ale nie znalazły jego ciała. Ponadto widziały tam aniołów twierdzących, że Jezus żyje. Niektórzy z nas pobiegli tam zaraz i zastali wszystko tak, jak powiedziały kobiety. Ciała rzeczywiście nie było. Wtedy Jezus rzekł im: Jacy jesteście niemądrzy! Tak trudno uwierzyć wam w to, co prorocy powiedzieli w piśmie. Przecież Mesjasz miał to wszystko wycierpieć, zanim zostanie otoczony chwałą. I zaczynając od pism Mojżesza i proroków, wyjaśniał im wszystkie fragmenty pisma, które mówiły o nim jako Mesjaszu. Gdy doszli do Emaus, Jezus dał do zrozumienia, że idzie dalej. Oni jednak nalegali: Zostań z nami na noc, jest już późno i robi się ciemno. Wszedł więc z nimi do domu. A gdy zasiedli do kolacji, wziął chleb, podziękował za niego Bogu, połamał go na kawałki i podał im. Wtedy przejrzeli na oczy i rozpoznali go, ale on zniknął. Zaczęli więc mówić jeden do drugiego: Czy serce nie biło nam mocniej, gdy w czasie drogi rozmawiał z nami i wyjaśniał pismo?
Panie Jezu, my wszyscy jesteśmy w drodze. Przez całe nasze życie idziemy. Idziemy do Emaus, a Ty idziesz z nami. Ale my Cię nie rozpoznajemy. Ty mówisz do nas, ale my Cię nie słyszymy. Ty tłumaczysz nam, ale my Cię nie rozumiemy. Ty nas kochasz, ale my kochamy siebie. Ludzie żyją obok nas, ale my ich nie znamy. Ludzie mówią do nas, ale my ich nie słyszymy. Ludzie kochają nas, ale my ich nie kochamy. Panie Jezu, spraw, abyśmy Cię usłyszeli, abyśmy Cię zrozumieli, abyśmy Cię rozpoznali, abyśmy Cię pokochali całym sercem, czystą i największą miłością. Panie Jezu, spraw, abyśmy usłyszeli ludzi żyjących obok nas, abyśmy ich zrozumieli, abyśmy ich pokochali, tak jak kochamy siebie. Panie Jezu, wszyscy jesteśmy w drodze. Przez całe nasze życie idziemy. Idziemy do Emaus, a Ty idziesz z nami.